Jeśli jeszcze nie masz konta w MailerLite, a chciałbyś przetestować wszystkie funkcje na własną rękę, to klikając w pierwszy link w opisie tego filmu będziesz mógł w dosłownie dwie minuty otworzyć darmowe konto, które pozwala na wysyłanie aż dwunastu tysięcy newsletterów miesięcznie za darmo, bez żadnych ograniczeń czasowych i bez podawania danych do karty płatniczej. Dodatkowo jeśli pojawią się jakieś kody rabatowe, to z pewnością je tam umieszczę, więc po prostu warto zajrzeć do opisu tego filmu. MailerLite to prawdopodobnie najpopularniejsze rozwiązanie do wysyłki e-mail marketingu, budowania stron docelowych i automatyzacji procesów na całym świecie. Ale czy najpopularniejsze równa się od razu najlepsze? Jeśli zastanawiasz się, czy warto zainwestować w MailerLite, to ten film jest zdecydowanie dla Ciebie. W tym materiale szczegółowo omówię główne funkcje, jakie oferuje to narzędzie oraz przedstawię jego najważniejsze wady i zalety na bazie własnych doświadczeń, które zdobyłem po ponad dwóch latach korzystania z tej platformy. Razem przejdziemy przez interfejs narzędzia, tworzenia newsletterów, budowę stron docelowych, automatyzację procesów, wady i zalety systemu, dostępne integracje i wiele, wiele więcej. Ponadto omówimy wszystkie dostępne plany cenowe, aby dowiedzieć się, czy MailerLite rzeczywiście jest wart swojej ceny. Głównym celem MailerLite jest e-mail marketing. Jednak to nie wszystko, co może zaoferować to narzędzie. Platforma jest o wiele bardziej rozbudowana, niż Ci się wydaje. Ale zacznijmy od samego interfejsu. Jest on na tyle intuicyjny, że każda osoba, nawet taka bez żadnego doświadczenia z tego typu narzędziami, sobie poradzi. Z poziomu tego panelu możemy stworzyć nową kampanię mailingową, stworzyć formularz zapisu do newslettera, zbudować landing page, postawić podstawową stronę internetową, a nawet skonfigurować automatyzację. Poniżej znajdziesz wszystkie najważniejsze statystyki swoich kampanii, ilość subskrybentów i ich wzrost na przestrzeni ostatnich dni, tygodni lub miesięcy. W moim przypadku wszystkie statystyki są zerowe, ponieważ specjalnie na potrzeby tego materiału korzystam z nowego konta MailerLite. Dalej możemy też sprawdzić, ile osób anulowało subskrypcję naszego newslettera, a także sprawdzić wyniki poszczególnych kampanii. Wyświetlić ilość otwarć naszych newsletterów lub kliknięć w zawarte w nich linki. Warto podkreślić, że MailerLite umożliwia też integrację z narzędziami takimi jak Google Analytics, co umożliwia jeszcze bardziej zaawansowaną analizę danych i uzyskanie pełniejszego obrazu efektywności wysyłanych kampanii. Kolejnym ciekawym elementem interfejsu MailerLite jest boczne menu znajdujące się po lewej stronie, które pozwala na szybkie przemieszczanie się między najważniejszymi sekcjami platformy. Możesz przejść do podstrony z wszystkimi kampaniami, sprawdzić aktualnych subskrybentów newslettera i podzielić ich na sekcje, sprawdzić wszystkie aktualnie działające formularze zapisu, zobaczyć wszystkie swoje landing page i strony W W W, edytować stworzone procesy automatyzacji, zmienić ustawienia konta MailerLite, dodać integrację z innymi narzędziami lub sprawdzić dostępne szablony. Osobiście uważam, że jest to najlepszy interfejs, z jakim możecie się spotkać, jeśli chodzi o narzędzia do e-mail marketingu. Wszystko jest tak bardzo intuicyjne i przejrzyste, że raczej nie powinniście mieć żadnych problemów z korzystaniem z tego oprogramowania. Ogromnym plusem MailerLite jest możliwość zmiany motywu na czarny. Mało które narzędzie oferuje taką funkcjonalność, a jest ona niezwykle pomocna, gdy ktoś pracuje wieczorami lub w ciemniejszym pomieszczeniu. Oczy się tak nie męczą jak przy jasnym motywie, przez co praca z narzędziem jest o wiele, o wiele przyjemniejsza.
Tworzenie kampanii mailowych MailerLite jest bardzo proste i szybkie. Po wypełnieniu najważniejszych danych naszej kampanii, takich jak nazwa kampanii, tytuł newslettera oraz e-mail, z którego zostanie on wysłany, możemy też wybrać jeden z prawie pięćdziesięciu gotowych szablonów. Moim zdaniem gotowe szablony MailerLite wyglądają naprawdę profesjonalnie i prowadząc własną firmę, można łatwo dostosować go pod swoje preferencje, zmieniając tekst lub grafiki i otrzymać naprawdę dobrej jakości newsletter. Tak jak mówiłem, jest ich prawie pięćdziesiąt, więc raczej każdy znajdzie coś dla siebie. Możesz też stworzyć własny szablon za pomocą wewnętrznego edytora Przeciągnij i upuść, który jest banalnie prosty w użyciu i udostępnia naprawdę wiele funkcji do stosowania. Sam często korzystam z tej opcji, ponieważ tworząc własne newslettery stawiam raczej na pełną personalizację. Ale jeśli ktoś nie ma czasu lub ochoty, to oczywiście gotowe szablony są świetną opcją. Po wejściu do edytora maili możesz swobodnie przeciągać i edytować każdy element dostępny w newsletterze. Po lewej stronie znajdziesz dodatkowe sekcje, które możesz dodać, a następnie dostosować pod siebie. Możesz edytować kolory, czcionki, wielkość liter, nagłówki, dodawać zdjęcia, filmy, przyciski z odnośnikami, posty w mediach społecznościowych i wiele, wiele, wiele więcej. Znajdziesz tutaj też sekcje dla e-commerce, które pozwalają na dodawanie produktów z Twojego sklepu internetowego i przycisków do ich zakupu. Możesz dodawać kody promocyjne na produkty lub liczniki czasu trwania promocji, które będą zachęcać klientów do składania zamówień. Podczas edycji warto sprawdzić też, jak Twój newsletter będzie wyglądać na urządzeniach mobilnych, ponieważ jest to niezwykle istotny element. Jeśli Twój e-mail nie zostanie odpowiednio przygotowany pod smartfony, to istnieje wysokie prawdopodobieństwo, że trafi do spamu, a tego raczej chcielibyśmy uniknąć. System oferuje taką opcję podglądu i zdecydowanie zalecam, aby przed wysyłką sprawdzić, czy wszystko działa prawidłowo. Naprawdę mało które narzędzie do e-mail marketingu ma aż tak bardzo rozbudowany edytor. Po zakończeniu pracy nad edycją newslettera warto sprawdzić, jak będzie się on prezentować na skrzynce pocztowej odbiorców. MailerLite oferuje funkcję testowej wysyłki przygotowanego przez nas maila na podany adres pocztowy. W ten sposób możemy sprawdzić, jak będzie się on prezentować po wysłaniu, aby sprawdzić, czy przypadkiem nie wkradły się nam jakieś błędy. Niby mała rzecz, ale naprawdę, naprawdę bardzo pomocna. Następnie możemy ustawić czas wysyłki newslettera. Wystarczy wybrać jedną z trzech opcji. Możesz wysłać go od razu, ustawić konkretną datę i godzinę lub zaplanować wysyłkę na podstawie podanej strefy czasowej, w której znajdują się Twoi odbiorcy. Po kliknięciu Send nasz newsletter zostanie automatycznie wysłany do wszystkich odbiorców lub zaplanowany na ustawioną wcześniej godzinę. Po zaplanowaniu możemy oczywiście anulować wysyłkę i edytować go, gdybyśmy chcieli jednak coś zmienić. Kolejną funkcją MailerLite są formularze zapisu. Korzystając z narzędzia możesz tworzyć personalizowane formularze zapisu do newslettera, które następnie możesz umieścić na swojej stronie internetowej, która jest postawiona przykładowo na WordPressie. Formularze mogą zostać dodane w konkretnym miejscu na stronie lub wyświetlać się jako pop-up lub widget. Podobnie jak w przypadku newsletterów, mamy tutaj również dostęp do gotowych szablonów, które bardzo ułatwiają pracę. W tym przypadku mamy ich ponad dwadzieścia. Edytor formularzy zapisu jest bardzo podobny do tego z e-mail marketingu. Całość opiera się o banalny edytor przeciągnij i upuść. Możesz dodawać liczniki czasowe, nagłówki, odnośniki do mediów społecznościowych lub zdjęcia.
Wszystkie kolory, czcionki i ich wielkości mogą być oczywiście dostosowane pod własne preferencje. Po zakończeniu edycji formularza możesz ustawić jego zachowania. Istnieje możliwość ustawienia czasu oraz częstotliwości, w której będzie się on wyświetlać na stronie. Dodatkowo, co moim zdaniem jest naprawdę bardzo przydatne, można zmieniać widoczność na poszczególnych stronach lub urządzeniach. Oznacza to, że możesz stworzyć formularz zapisu lub promocji, który będzie się wyświetlać tylko na konkretnych artykułach blogowych. Po zapisaniu ustawień formularza otrzymasz gotowy kod JavaScript, który wystarczy przekleić na swoją stronę internetową. Istnieje też drugi sposób, który jest moim zdaniem o wiele szybszy i prostszy. MailerLite oferuje wtyczkę do WordPressa, która po instalacji automatycznie doda nasze formularze w odpowiednie miejsce. Wystarczy przejść do WordPressa i zainstalować wtyczkę MailerLite, a następnie zalogować się do swojego konta. Cały proces zajmuje dosłownie dwie minuty. Po dodaniu formularza na stronę możemy śledzić jego statystyki, sprawdzić, ile osób go widziało i ile się faktycznie zapisało do naszego newslettera. Pozwala to wyciągać wnioski i w razie potrzeby zmieniać niektóre jego elementy, aby zwiększyć konwersję. Kolejną funkcją MailerLite jest tworzenie stron docelowych landing page. Oczywiście jak w przypadku wszystkich innych funkcji mamy możliwość wykorzystania gotowych szablonów stron lub stworzyć je na własną rękę. W dzisiejszych czasach większość popularnych narzędzi do e-mail marketingu oferuje funkcję budowy stron docelowych, więc nie jest to żadny wyróżnik. Interfejs kreatora jest bardzo łatwy w użyciu i pozwala na tworzenie naprawdę profesjonalnych landing page'y. Elementów, które możemy umieścić na stronie, jest bardzo dużo, a całość wygląda naprawdę bardzo spójnie. Wiem, że to banalne, ale w tym przypadku jedynym ograniczeniem jest nasza kreatywność. Po zakończeniu pracy nad stroną możemy ustawić nazwę jej linku, która w darmowym planie niestety nie jest w pełni edytowalna. Jeśli zakupisz płatny plan, który zaczyna się od dziesięciu dolarów miesięcznie, to będziesz mógł podpiąć własną domenę, przez co strona będzie wyglądać zdecydowanie bardziej profesjonalnie. Oprócz tego możesz dodać również podstawowe informacje do S E O, takie jak tytuł strony, metaopis i słowa kluczowe. W ten sposób Twoje landing page będą lepiej pozycjonować się w wyszukiwarkach takich jak Google czy Bing. Dodatkowo MailerLite oferuje funkcje pozwalające testować opublikowane strony docelowe. Pozwalają one na porównywanie różnych wariantów i wybór najlepiej działającego. Można przeprowadzać testy A B na elementach takich jak nagłówek, treść czy wywołujący działanie przycisk Call to Action. Automatyzacja procesów w e-mail marketingu to funkcja, bez której w dzisiejszych czasach nie da się tworzyć skutecznych kampanii. Wykorzystując automatyzację możesz automatycznie wysyłać maile do odbiorców po wykonaniu przez nich konkretnej akcji. Przykładowo po dołączeniu do Twojego newslettera użytkownik automatycznie otrzyma wiadomość powitalną z kodem rabatowym na produkt w Twoim sklepie internetowym. Jeśli użytkownik po dwóch dniach nie otworzy tej wiadomości, to dostanie kolejną z przypomnieniem i kolejnym kodem rabatowym na inne produkty. Prowadząc sklep internetowy możesz przygotować automatyzację, która po zakupie produktu wyśle maila z potwierdzeniem zamówienia i linkiem do śledzenia przesyłki. Następnie tydzień po dostarczeniu zamówienia automatyzacja może wysłać przypomnienie o dodaniu opinii o produkcie, a po jej dodaniu w ramach podziękowania użytkownik otrzyma dedykowany kod zniżkowy na kolejne zakupy w Twoim sklepie.
Pamiętaj, że to tylko przykłady. Możliwości wykorzystania automatyzacji są praktycznie nieograniczone, a MailerLite udostępnia nawet gotowe szablony procesów, które możesz wykorzystać, a następnie edytować pod własne potrzeby. Jednym z najważniejszych plusów MailerLite jest ogromna oferta integracji z innymi narzędziami, których liczba przekracza aktualnie aż sto czterdzieści. Platforma bezproblemowo integruje się z takimi narzędziami jak Zapier, WooCommerce, Shopify, Elementor, Make, wcześniej Integromat, BigCommerce, WordPress, Stripe, HubSpot, Zoom i wiele, wiele, wiele więcej. Recenzja MailerLite nie może obejść się bez analizy cennika, ponieważ może być to kluczowy czynnik wpływający na decyzję o wyborze tego narzędzia. MailerLite aktualnie oferuje cztery plany, które są dostosowane do różnych grup odbiorców. Jednym z nich jest plan całkowicie bezpłatny, który znajdziesz w opisie tego filmu. Plan Free to darmowa opcja dla maksymalnie tysiąca subskrybentów. Obejmuje możliwość wysyłania do dwunastu tysięcy e-maili miesięcznie, jednego użytkownika oraz wsparcie e-mailowe i czatowe przez pierwsze trzydzieści dni. Kluczowe funkcje w tym planie to edytor typu przeciągnij upuść, funkcja podstawowych automatyzacji, tworzenie stron internetowych, maksymalnie dziesięć stron docelowych oraz formularze zapisu i pop-upy. Będzie świetnym rozwiązaniem dla osób początkujących, które chcą dopiero rozpocząć działanie związane z e-mail marketingiem. Plan Growing Business to opcja zaczynająca się od dziewięciu dolarów miesięcznie. Obejmuje nieograniczoną liczbę wiadomości e-mail, trzech użytkowników konta oraz wsparcie przez e-mail dwa cztery na siedem. Dodatkowo oferuje sprzedaż produktów cyfrowych poprzez newsletter, nieograniczoną liczbę szablonów, dynamiczne wiadomości e-mail, automatyczne, ponowne wysyłanie kampanii, nieograniczoną liczbę stron internetowych i blogów oraz dedykowane narzędzie do edycji strony anulowania subskrypcji. Będzie to doskonały wybór dla rozwijających się biznesów potrzebujących większych funkcjonalności w e-mail marketingu. Plan zaawansowany to rozbudowany pakiet zaczynający się od dziewiętnastu dolarów miesięcznie. Obejmuje nieograniczoną liczbę wysyłanych wiadomości e-mail i użytkowników oraz wsparcie dwa cztery na siedem. Dodatkowo oferuje integrację z Facebookiem, niestandardowy edytor H T M L, pop-upy promocyjne, nieograniczone wyzwalacze automatyzacji, asystenta pisania A I i piętnaście procent zniżki na Google Workspace. Będzie to idealny plan dla rozwijających się firm, które potrzebują bardziej zaawansowanych funkcji. MailerLite jest świetnym narzędziem, które z pewnością przypadnie do gustu sporej ilości osób. Nie jest to oczywiście narzędzie bez wad i drobnych minusów. Na rynku nie ma idealnych narzędzi. W tej części filmu omówię najważniejsze zalety i wady platformy. A więc jeśli chodzi o zalety MailerLite, to możemy wyróżnić prostą i intuicyjną platformę. MailerLite posiada przyjazny interfejs użytkownika, który jest łatwy w nawigacji i obsłudze. Nawet osoby bez doświadczenia w tego typu narzędziach mogą szybko nauczyć się tworzenia newsletterów i prowadzenia kampanii. Wiele zaawansowanych funkcji. MailerLite zapewnia szeroki zakres funkcji, takich jak tworzenie kampanii e-mailowych, automatyzacja, segmentacja listy mailingowej, testy A B, tworzenie stron docelowych i wiele innych. Personalizacja i segmentacja. Platforma umożliwia personalizację wiadomości e-mailowych oraz segmentację listy mailingowej na podstawie różnych czynników, takich jak preferencje, zachowanie czy dane demograficzne odbiorców. Automatyzacja.
Platforma posiada narzędzia do automatyzacji procesów takie jak wysyłanie wiadomości powitalnych, reakcje na zachowania użytkowników, automatyczne przypomnienia i wiele innych. Wsparcie techniczne. Platforma zapewnia naprawdę szybką pomoc techniczną poprzez różne kanały takie jak czat na żywo, e-mail i pomoc wideo. Jeśli chodzi o wady, o których trzeba wspomnieć, to wyróżnia się przede wszystkim utrudniona weryfikacja konta, jeśli nie posiadamy adresu na własnej domenie. Platforma ma pewne wymagania dotyczące weryfikacji konta, zwłaszcza jeśli nie posiadasz własnej domeny. Jeśli używasz adresu e-mail dostarczonego przez usługę darmowego dostawcy e-mail, takiego jak Gmail, Yahoo, O dwa, to może być trudniej zweryfikować Twoje konto. Maksymalnie jedna strona internetowa w darmowym planie. W darmowym planie użytkownicy mają ograniczenie do jednej strony internetowej. Jeśli potrzebujesz stworzyć więcej niż jedną stronę internetową w ramach swojej kampanii, to musisz kupić płatną wersję. Podsumowując, jeśli szukasz dosyć taniego, skutecznego i bardzo łatwego w obsłudze narzędzia do wysyłki newsletterów i tworzenia landing page'y, to MailerLite będzie doskonałym wyborem. Warto zauważyć, że MailerLite oferuje bezpłatny plan, do którego dostęp znajdziesz w opisie tego filmu. Darmowy plan będzie idealnym rozwiązaniem dla początkujących użytkowników, którzy chcą przetestować platformę przed przejściem na płatny plan. To na tyle, bardzo dziękuję za dotarcie do końca. Mam nadzieję, że ten materiał wideo ułatwił Ci poszukiwania odpowiedniego narzędzia i do zobaczenia w kolejnych treściach na tym kanale.